A czy to ładnie, że w pana kraju syjoniści biją murzynów?
A skąd się pan o tym dowiedział?
Proszę pana, niech pan przeczyta to, to pan też będzie wiedział.
A pan niech przeczyta to. Kapitalista, pan żyje z wyzysku szaro-czarnego luda.
A czy pan wie, że Polacy pod Grunwaldem walczyli o wolność naszą i waszą?
No nie.
Ano właśnie.
Yeah?
Dziękuję.
Bo ja mam sympatię do krajów rozwijających się i popieram rasową tolerancję.
Yeah. Fine.
Ale jak pan nie chce dostosować się do naszych obyczajów?
No, ty mówił, że coś, jak zobaczy, to żeby przyjść i powiedzieć.
No i co?
Yeah. Ja widziałem, jak pan Kubiak był w sklepie, stał w kolejce i kupił dziesięć jaj. Potem, potem znowu stanął w kolejce na końcu i znowu złupił dziesięć jaja. A?
No, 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 no i co?
Nothing. Nic. Wrócił do domu, back home.
A po co mi pan to opowiada?
Przecież pan mówił, że jak zobaczy coś dziwnego, to żeby przyjść do tu.
Nie, daj pan spokój.